Moi drodzy, witam was serdecznie na live'iku, albo w późniejszym terminie na oczywiście skrócie z live'a. Już melodyjka mi się odpaliła nawet na słuchawkach. No jak tutaj widzicie, zrobiłem to całe miejsce do przepalania. Tutaj wykorzystałem szyby, żeby trochę jeszcze rozświetlić to pomieszczenie. Tu jest jeden glowstone. No i co? No tu jeszcze brakuje dwóch pieców. <laughs> Wiecie co? Ja nie mam bruku. Najśmieszniejsze jest to, że ja nie mam bruku, żeby zrobić piecy. No. Ale niech to se będzie w takim razie. Z góry zgarnąłem. Jeszcze musimy trochę poprzerzucać rzeczy. No i myślę, że w pierwszej kolejności czym się zajmiemy, jeżeli chodzi o dom, no to zajmiemy się oczywiście górą, żebyśmy zrobili jakieś podstawowe pokoje. W międzyczasie, tak, właśnie o tym chcę wspomnieć. Jest cały czas event styczniówka. Staramy się bić 100 subów do stycznia. No i będziecie mieli pewnie zaraz informację, jak to aktualnie wygląda, nie? Oczywiście wiecie, że jeżeli to jest stream z Minecrafta i będę go przerabiał, skracał, przyspieszał, no to po prostu, cholera jasna, no to po prostu tak naprawdę skrócik pojawi się dopiero następnego dnia. Więc jeżeli jesteś teraz na live'ie, to witam cię i możemy pogadać. Dzisiaj nie zamierzam jakoś tak speedrunnerować czy coś. Streamek zrobimy oczywiście godzinny, bez jakiegoś, nie wiem, zapędzania się z tym wszystkim. Podejrzewam, że i tak w większości to będzie wszystko przyspieszone. No ale no, jeżeli będę miał oczywiście jakieś ważne informacje do przekazania, to wam to przekażę. Tu mamy jeszcze krzemień. Oczywiście wszystko aktualnie przerzucam do magazynu. No bo magazyn w końcu powinien do czegoś służyć, nie? Mam taką jedną skrzynkę, gdzie wrzucam wszystkie śmieci. Tu. Tu też mogę w sumie to poprzerzucać. Gdzie wrzucam tak naprawdę wszystkie śmieci. No i po prostu te śmieci, potem jeżeli już zajmą 4 skrzynki, to dopiero będę mniej więcej sortował. Aha, już więcej nie mam miejsca. Zaraz po to przyjdziemy. No a potem tutaj dołem się zajmiemy, bo pomysł na dół też mam. I zobaczymy, jak to tylko spełni tego, nie? Ile nam zajmie ogólnie góra? Bo do góry planuję mniej więcej te całe pomieszczenie podzielić na dwa pomieszczenia. No i po prostu z tych dwóch pomieszczeń jeszcze po środku puścić taką jakby dróżkę do naszych pokoi, aby był tak jakby taras. Okej, no jedna osoba będzie miała więcej pomieszczenia, druga mniej. Ale no my już na to wpadniemy, jak to dokładnie podzielić. Dobra, tutaj, tutaj. Nie, bo ja wiecie co, mam odpalonego live'a na drugim monitorze i po prostu byłem w szoku, że jestem tak do tyłu. Mówię, co się dzieje na tym. Okej, i ostatnia skrzynka, czyli tak będziemy musieli to mniej więcej jakoś wziąć i posegregować. Dobra, przyspieszę wam już od tego momentu.
Feeling like rain colors all day. Going like I'm gone for Vacay. Said it two times, gonna replay, spit it back, would you please, Mr. DJ? Go nigga, go for the vacay. Go nigga, go for the vacay. Go nigga, go for the vacay. Run it up.
Okej, no mogę ci pokazać Michale, bo chałupę projektowała Aga, więc wiesz, jak to poszło. No, tu zrobiłem jej pomieszczenie, niech się cieszy, że tutaj ma taki pokoik. Ja sobie zrobiłem trochę mniejsze i dużo miejsca w sumie nie jest potrzebne. Okej, no to po live'iku oczywiście dodam, nie? Już teraz nie chcę majstrować. A tutaj zrobimy w końcu kuchnię i myślę, że tutaj nie będę zamykał przestrzeni, będzie taka otwarta przestrzeń. Tylko właśnie, ja se muszę przypomnieć, więc teraz aktualnie przejdę sobie na drugi monitor. Jaki był dokładnie mod na... Boże, mod na lodówkę i tym podobne. Wiecie, o co chodzi. A my musimy tak, zebrać wełnę. Mamy glinę. Tak, tu jest glina. Coś z gliny chyba mieliśmy. Znając życie. A patrzcie, gliny nie mamy. O cholera, to idziemy w takim razie, pokopiemy trochę glinę. Okej. No i dobra, moi drodzy, udało nam się zdobyć trochę gliny, nie za dużo. Kurde, ma strasznie zimne barwy ten Minecraft. Basic Shader, chodź. No i teraz jest o wiele bardziej kolorowo. No. No i tak idziemy najpierw coś wziąć jakieś jedzenie. No, musimy udać się do chaty. Znaczy do pokoju Agi i coś jej zajumać. To ja mogę jeść czy nie w końcu? Mogę. Zostawimy jej puste naczynia. Okej. Dobra. Trzymaj, ja tych naczyń nie chcę. Dzięki za żarcie. Składniki na jedzonko i to jest zrobione żarcie. Ryżu nie mogę jeść, a tu? Okej. Niech to nam się przywraca. My idziemy teraz przepalić w sumie tą glinę. Zrobimy jeszcze kwarc. No i po przepaleniu tego kwarca po prostu weźmiemy i postaramy się zrobić już dzisiaj przynajmniej tylko te 4 krzesełka, nie?
Chwila, bo ja chyba muszę ten klej i tak w całości wziąć. Piasek, piaskowiec, szyby, wełna, glina. Gliny tu nie ma, gościu, właśnie. W tym największy problem. A gdzie ja miałem? Tu miałem gdzieś, nie? Surowce z modów. Standardowe surowce. A tu miałem gdzieś... Pochodnie węgiel jest. Ło, i węgla to my mamy sporo. Dobra, teraz chodźmy i przepalmy. No nie odpuszczę, dopóki przynajmniej tych krzeseł nie zrobię, nie? Na 4 się to robi? No to fajnie. O Jezus, to jeszcze raz to zróbmy. O, 16 wyjdzie. No to sporo nawet. Dobra, i pójdziemy teraz to przepalić. A ja w międzyczasie, jak to będzie się przepalało, postaram się wziąć i dorwać kwarc. Ale najpierw krótkie ZW. Dobra, więc mamy utwardzoną glebę. Już prawie przepaliła, jak mnie nie było. Fajnie. Dobra, a teraz gdzie to było piekło? Kwarc mam, prawda? Jest. Tylko tam było bloki kwarcu. A bloki kwarcu też się robi z 4? Też. O, to szybko pójdzie, dobra. Czyli mamy już wełnę. Tak, będzie brązowe. I tak naprawdę ile zrobimy? Chyba 2 stoliki. Tak, tylko 2 stoliki zrobimy. Bo to było tak. O Jezus, ja jeszcze nie wziąłem przecież gliny. Dobra, więc teraz właśnie odbierzemy tą wełnę. Tą glinę, kurwa. Olek. Co ty gadasz? No. Mamy utwardzoną glinę, mamy wszystko, żeby zrobić przynajmniej 2 stoliki. Więc tak, raz, dwa. Później było utwardzona gleba, raz, dwa. I tutaj kwarc 2 razy. Coś źle zrobiłem. No to jest bez różnicy przecież, tak? No przecież zrobiłem tak, jak mi kazaliście. Jeszcze raz. Wełna.
Czy ja naprawdę muszę mieć konkretnie te surowce? Okej. Jest, raz. Teraz glina. Glina jest tutaj. Dobrze. I stoliki. Dobra, to jest do dupy, kurwa, nie? Muszę dłużej nad tym popracować. Ja szczerze powiedziawszy nic, tylko zmarnowałem czas. Dlaczego tylko białe? Dobrze, musimy naruchać owiec. Musimy błękitną, utwardzoną glinę zebrać. Czyli musimy na błękitny kolor wziąć i to przepalić. No i, a to jest... Dobra. Ja wiem, dla... Nie, no ale blok kwarcu też jest normalnie napisane, prawda? Tak. Blok kwarcu. Brązowa wełna. Jakbym miał białą wełnę, może to by przeszło? Czyli to wcale nie będzie takie łatwe, jak myślałem. Dobra, walić to. Zjebaliśmy tak naprawdę. A wiecie co? Żeby nie było, ja przy was włączę game moda. Tak. Game mode 1. I wezmę właśnie to, co oni żądają. A oni żądali białej wełny. Weźmiemy tylko trzy oczywiście części, żeby to sprawdzić. Tak, jest wełna. Raz, dwa, trzy. Tak, kulki tutaj wypierdalają. Teraz weźmiemy glinę. Błękitna glina. Błękitna utwardzona glina. Też weźmiemy trzy. No i akurat jeżeli chodzi o kwarc, no to kwarc mamy. I zobaczymy, czy to właśnie działa na tej zasadzie. Game mode 0. Wolę tak z wami przetestować, niż żeby potem było gadanie, że ja to wszczytowałem, nie? Okej. Ja pierdolę. O Jezus, to będzie katorga. To będzie katorga. Czy to jest głupota? Czyli teraz w dużej mierze zajmujemy się dropieniem barwników.
Czy ja mogę kolorową w ogóle wziąć i... Ale błękitna utwardzona i muszę zwykłą wełnę mieć. Problem jest z tym, że zwykłą wełnę ja muszę mieć. Nie jest problem z tym, że ja nie mam, jakby to powiedzieć, barwników. No bo barwniki ja mam tutaj z tych całych, gdzie są te zielsko, jest zielsko. No i niektóre kwiaty mi dadzą cyjan, prawda? Zobaczmy. Jest kaktus. Crafting. Green dye. To jest żarcie? Nigdy w życiu. Dobra, weźmy na przykład ten kwiatek, tak? Chcę zobaczyć. No oczywiście, że on mi daje jasno niebieską. Czy jeżeli chodzi o kolory, to ja bym nie miał problemu samych kwiatki zbijając, ale problem leży w tej naturze, że ja po prostu nie mam nigdzie owiec. Więc będzie trzeba wziąć i zagą się wybrać na jakieś owce. No dobra, moi drodzy. Udało się przynajmniej nam zrobić górę. Jak widzicie, crafting z rzeczami to nie jest nic prostego. Będziemy na pewno nad tym myśleć, ale no myślę, że na następny live postaram się pozbierać potrzebne składniki specjalnie na te narzędzia. Jeżeli dobrze pójdzie, to już będą te narzędzia wtedy wytworzone, bo myślałem, żeby dzisiaj właśnie iść do Twilight Forest, ale znowu z Twilight Forest nie możemy nic zrobić, bo musimy najpierw pokonać tego Urgasta. Jak pokonamy Urgasta, idziemy do Yeti, a ja doskonale wiem, gdzie jest Yeti i dopiero po Yeti możemy szukać Królowej Śniegu. Znaczy dopiero po Urgaście. A Urgasta my pokonamy najprawdopodobniej w następnym odcinku. Dlatego tematyką tego odcinka miało być właśnie branie i krawcenie. Powiem tak, jeżeli nie uda mi się do następnego odcinka zebrać tych rzeczy, to ja i tak was powiadomię na fanpage'u, że no po prostu nie robimy drugiego live'a w tym tygodniu, tylko robimy jeden, no bo nie udało mi się zebrać potrzebnych składników, tak? Będę się starał po prostu to zbierać, ale jak to wyjdzie, to wiecie. No pewnie będzie trudno, ale mówiłem, ja się nie bawię w game mody, ja chciałem przy was przetestować, czy w ogóle to chodzi o tą recepturę, czy nie. No i tyle, więc tak. Pamiętajcie, że trwa event styczniowa stówa, gdzie staramy się wbić 100 subskrypcji, to raz, tak. Jeżeli oczywiście materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale, żebyśmy dobili do stycznia te 100 subów. No i też zapraszam was na fanpage, gdzie tam większość informacji jest przekazywana i naprawdę tam są przydatne informacje. I też jakaś im nas więcej na grupce, też więcej pomysłów, więcej jakichś propozycji ewentualnie, co można poprawić, co zrobić lepiej itp. Ja oczywiście tutaj, jak pisałem z Olinkiem, pomyślę jeszcze nad tym, jakby to powiedzieć, nad tym automatycznym magazynem, ale nie obiecuję, że to zrobię.
Bo <laughs> jak sami widzieliście, teraz będziemy się bawić tak naprawdę z szukaniem składników do zrobienia kuchni. A kiedy bym się zajął automatycznym magazynem? Nie wiem. Dużo będzie pewnie kopania, mówię, ja to czasami w ogóle w ciągu dnia nie gram w Minecrafta. I w sumie tyle na ten odcinek. Ja się z wami żegnam, ja mam nadzieję, że odcinek, jak zarówno live, wam się podobał. No i tyle. Nara.